Sandomierzanie uczcili 82. rocznicę nalotu bombowego hitlerowskich Niemiec na Sandomierz. Uroczystość upamiętniająca ofiary niemieckiego nalotu, który miał miejsce 3 września 1939 roku, odbywała się na sandomierskim dworcu kolejowym. Dokładnie 82 lata temu Niemcy zbombardowali stację kolejową w Sandomierzu. Mimo codziennych nalotów pociągi nadal kursowały, a dworzec nie został zniszczony. Jednakże wskutek bombardowań zginęło 27 osób, w tym 12 kolejarzy. O znaczeniu obchodzonych co roku uroczystościach upamiętniających wydarzenia sprzed ponad 80 lat mówił burmistrz Sandomierza Marcin Marzec.
Spotykamy się tutaj po raz kolejny, jak co roku, bo to właśnie tutaj śmierć poniosły pierwsze ofiary naszego miasta. W czasie nalotów bombowych od 3 września zginęło 27 sandomierzan, w tym 12 kolejarzy. Był to bardzo ważny w II Rzeczypospolitej strategiczny węzeł kolejowy. Cieszę się z tego powodu, że tak licznie zgromadzone są dzieci i zgromadzona jest młodzież na tej dzisiejszej uroczystości, ponieważ to właśnie dla Was my spotykamy się tutaj w obecności żołnierzy, w obecności pocztów sztandarowych, podkreślając, jak ważne są wspomnienia o tamtych tragicznych latach. Robimy to po to, żeby uzmysłowić nam wszystkim, że powinniśmy zawsze czynić wszystko, żeby do podobnych tragedii nigdy więcej już nie doszło.
Podczas uroczystości, które rozpoczęły się od odegrania hymnu narodowego i modlitwy za bohaterów i ofiar tamtych dni, głos zabrał również radny miejski Andrzej Bolewski.
Jak co roku i dzisiaj spotykamy się w miejscu wyjątkowym dla Sandomierza, przed tablicą upamiętniającą poległych w II wojnie światowej kolejarzy i pracowników stacji kolejowej nad Brzezie. Cześć ich pamięci. Dla mieszkańców Sandomierza to w tym miejscu 3 września nalotem lotnictwa hitlerowskiego na dworzec kolejowy rozpoczął się najczarniejszy okres w dziejach miasta, Europy i świata. Moralnym obowiązkiem nas wszystkich jest zachowanie pamięci, która każe pochylić nam się nad doznaną krzywdą, ale jest też ostrzeżeniem, by nigdy nie powtórzył się tamten tragiczny czas.
W rocznicowych obchodach udział wziął również świadek historycznych wydarzeń Jan Puk.
Wstąpiłem na kolej w latach 60., na początku lat 60. Pracowałem ponad 40 lat. Było w Sandomierzu 127 kolejarzy, starzy kolejarze przedwojenni. Już ich ani jednego nie ma, bo ja byłem najmłodszy, tylko pamięć po nich pozostała.
I właśnie dużo wspomnień było w ostatniej wojnie, powiadali o nalocie 3 września w 1939 roku. I musimy młodzież naszą uczyć dziejów naszej przeszłości, bo właśnie którzy walczyli o naszą ojczyznę, naszą ziemię, to jest naszym świętym obowiązkiem pamiętać, bo narody, które tracą pamięć, tracą i życie.
Uroczystości w Sandomierzu na dworcu kolejowym zakończyły się złożeniem wieńców i zapaleniem zniczy pod pamiątkową tablicą upamiętniającą tragiczne wydarzenia z 3 września 1939 roku. Zwieńczeniem wydarzenia było odegranie hołdu przez poczty sztandarowe oraz odegranie utworu Cisza Wojska Polskiego Śpij kolego. Dla telewizji STV Katarzyna Kaszluga.